Uwaga, uwaga! Wszyscy wiedzą, kto pojechał z grup. Patrzymy. Masajowie?
Są!
Witoto?
Jest!
Tongijczycy?
Są!
Dongowie?
Są!
Inuici?
Są!
Polanie? Jedziemy. Kto został, zostaje.
Kumbaya, kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Ngiti jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Do zobaczenia!
Lalelani bati jambo, jambo bwana, habari gani?
Piszczą.
Nzuri sana. Eleli, wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Ale tą drugą to nie umiem. To by się nauczyła, nie?
Ngiti jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Angiti jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Ngiti jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Kenya nchi nzuri, nchi ya maajabu, nchi ya kupendeza, Hakuna matata. Kenya yetu hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata. Eti Kenya wote hakuna matata, hakuna, hakuna, hakuna matata. Kapela, kapela, hakuna matata. Eti Kenya wote hakuna matata. Iyelele mama, hakuna matata. Iyelele mama, hakuna matata. Kapelani, kapelani, hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata. Eti Kenya wote hakuna matata.
Czajnik, moi kochani. No Radek sobie myślał, że herbatę dobrze by było na szczycie wypić. Przyda mu się czajnik?
Nie.
A czemu się nie przyda czajnik?
Zależy, czy na prąd, czy na baterię.
Na co to jest książek? Na prąd. Na prąd. Przyda się?
Nie.
Nie przyda się, bo czemu się nie przyda?
Bo nie ma prądu.
Bo nie ma prądu, to odradzimy to Radkowi, że sobie pogra, ale potrzebny taki bębenek, jak się idzie w góry? No nie, bo my idziemy oglądać piękne widoki, a nie grać i płoszyć jakieś zwierzątka, czyli też to odradzimy Radkowi, niedobrze. Suszarka. Przyda się suszarka?
Nie.
A popatrzcie, a tak jak teraz deszcz jest, no to trzeba było głowę wysuszyć.
Ale nie ma prądu.
Co? Nie ma prądu, czyli suszyć się będziemy w domu. Mapa się przyda? A po co jest mapa?
Żeby znać drogę.
Żeby się nie zgubić. Poduszka. No bo Radek, moi kochani, Radek, cichutko. Radek chudy nie jest, no i to też się zmęczy, musi jakąś przerwę zrobić, to tak sobie pomyślałem, że drzemnie na chwilkę, tak? To co, przyda się poduszka? No ale przyda się?
Jak będzie spał, to żeby go...
No właśnie do drzemki, żeby znowu nie przespał dnia i w nocy się nie obudził. Przyda się budzik?
Nie.
No budzik by się przydał, ale chyba nie taki, nie? Może w komórce, albo jakiś taki elektroniczny, bo to... Przyda się, nie? Trzeba zjeść. Radek lubi takie rzeczy. No, przegra. Książka. Radek lubi czytać książki, moi kochani. Przyda się książka?
Tak.
No, jak ktoś bardzo lubi czytać i musi non stop, no to ewentualnie można, ale moi kochani, no szkoda czasu. Lepiej się... Termos, no właśnie. Lepiej wziąć herbatę do termosa, nie robić jej w czajniku. <laughs> Dobrze, no to położymy. Myszki, takie maskotki, bo Radek tylko może zasnąć z maskotką, no jak chciał się drzemnąć.
Jak nie ma poduszki i budzika, to nie będzie chyba spał.
Co? No chyba nie miejsce też, żeby maskotki brać. A co? Woda, tak. Zwłaszcza jak jest tak ciepło, to trzeba pić. Kurtka przyda się? No zwłaszcza jak jest tak na dworzu jak teraz.
Nie można się niech się założy na niego.
A to ponacina.
No, latarkę. Latarkę zawsze można, kochani, wziąć, bo jakby Radek sobie gdzieś pobłądził i nie zdążył wrócić, to może się przydać do świetlenia. Przeliczysz nam? Chodź tutaj, przelicz, ile jest rzeczy. Co? No to spakujemy Radkowi plecak. Zapniemy go. I tutaj, tutaj.
Będzie od razu lżej.
I tam jest gumek.
Zaufałe życie daje to twoje zadanie, tylko ciebie będzie.